Hej, cześć moi mili, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Rogalika, to jest kolejny materiał na temat pięciu pro map treningowych na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się pięcioma mapami, tak jak w tytule, a pamiętaj, że pięćset łapek w górę to kolejny materiał tego typu. Pamiętaj też o subskrypcji tego kanału, jeśli go jeszcze nie subskrybujesz, a to, że są to pro mapy treningowe, możecie zobaczyć właśnie. trzy, dwa, jeden, teraz! Oczywiście pierwszą mapą w naszym zestawieniu musi być Aimbots. Jest to jedna z bardziej rozpoznawalnych map treningowych na całej scenie Counter Strike'a Global Offensive i grali na niej naprawdę bardzo profesjonalni gracze. Ma ona możliwość ustawienia bardzo wielu opcji i dostosowania jej pod siebie. Każdy może ją dostosować pod siebie i każdy może na niej ustawić sobie inne ustawienia, które będą mu przynosiły jakieś tam efekty. Fajna mapa do rozgrzewki, fajna mapa do trenowania aima. Serdecznie zapraszam Was do pobierania oraz link do wszystkich map będziecie mieli w opisie. I drugą już mapą w dzisiejszym zestawieniu będzie Training Aim C S G O. Grały już na niej takie osobistości jak Friberg, GeT_RiGhT, Scream czy Shox oraz wielu pro playerów z naszej sceny Counter Strike'a, europejskiej jak i tej North America. Jest to naprawdę bardzo fajna mapa, bardzo fajnie kustomizuje się, każdy może ją dostosować do swoich potrzeb oraz do swojego poziomu skilla, jaki aktualnie posiada. Naprawdę polecam wam tą mapę i tą, jak i wszystkie mapy znajdziecie sobie również w opisie.
When life would move slower, we would never grow up. All we knew that love was for when we're older. Anything could happen, secretly imagine. They could never tear us apart. Too young.
Kolejną mapą w dzisiejszym zestawieniu będzie Training Aim C S G O i jest to mapa również w pełni kustomizacyjna jak wszystkie inne mapy. Możemy na niej wybrać swoją broń, wybrać, czy mam grać z, z hełmem czy bez hełmu, wybrać, czy boty mają hełm i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie komendy mamy dostępne na ścianach, jest to troszeczkę nowsza wersja tej mapy, którą widzieliście, na której grał Shox na początku filmu, ale myślę, że ta też wam się spodoba i naprawdę jest bardzo, bardzo fajna. Polecam ją, link w opisie. Korzystając z chwili uwagi, zapraszam was na mojego face'a, tam macie różne rodzaje, różnego rodzaju konkursy, info o streamach, info o filmach, także serdecznie was tam zapraszam.
Kolejną mapą w dzisiejszym zestawieniu jest C S-owe centrum treningowe. Mamy w jednej mapie zawarte kilka map oraz wszystkie ustawienia, które nam są potrzebne do trenowania naszego skilla bądź aima. Możemy tu trenować wszystkie rodzaje treningu, możemy strzelać z A W P, z Kałacha, z Emki, z Famasa, z Galila, ze wszystkich, z każdego rodzaju broni. Naprawdę bardzo fajna mapa, zapraszam Was do wypróbowania jej, ponieważ macie tutaj kilka trybów gry, które przedstawiam Wam w tym momencie na filmie, a naprawdę, a naprawdę wpływają one na naszego skilla bardzo, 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 ale to bardzo. Także jeśli chcecie być pro i chcecie ćwiczyć swojego skilla, to zapraszam Was na tę mapę, ponieważ tam zawsze coś znajdziecie dla siebie. I na końcu tego materiału znajdziemy sobie mapę, która się nazywa Training Reflex C S G O i jest to oczywiście starsza wersja mapy pokazywaną poprzednio, czyli ta, na której grał Shox. Dokładnie ta mapa. Link macie do pobrania w opisie filmu, nie jest ona tak w pełni kustomizacyjna jak ta poprzednia, którą bardziej Wam polecam, ale na tej mapie grało wielu proplayerów i naprawdę możecie zobaczyć dużo tego na YouTubie. Także ja zachęcam Was do trenowania swojego skilla i aima i wszystkich innych aspektów, jeżeli chodzi o C S G O. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że Ci się podobał. Jeśli doceniasz moją pracę, to zostaw łapkę w górę, bo pamiętaj, że pięćset łapek w górę to kolejny materiał na moim kanale. Pamiętaj, żeby wbić też na linki w opisie, bo to bardzo wspomaga, e, moją karierę na YouTubie i pamiętaj, żeby wbić też na social media, ponieważ tam znajdziecie więcej informacji na temat live'ów i na temat filmów na kanale. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobał i trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka, peace!
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.